Kto ma swój wiek, pewnie będzie pamiętał rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy i wizytę papieża Jana Pawła drugiego na Dniach Młodzieży w Częstochowie. Kto tego czasu nie pamięta, myślę, że swobodnie może inne tego typu okazje sobie przypomnieć, czy to wizytę papieża Jana Pawła drugiego, czy to ostatnie wizyty papieża Franciszka, gdzie gromadzą się tłumy. Wielki tłum. Pamiętam ten dziewięćdziesiąty pierwszy rok, ponad milion ludzi, którzy przyjechali do Częstochowy. W tym momencie należałoby użyć takiego określenia miasteczka, bo tak naprawdę to okazało się malutkie miasteczko, które było zupełnie nieprzygotowane na tyle osób. Ścisk, przepychanki, ludzie nie wiedzieli, gdzie mają pójść, w jaki sposób się przemieszczać z jednego krańca na drugi. Tłumy, po prostu tłumy. I w tej perspektywie, kiedy my doświadczamy właśnie takich wielkich zgromadzeń, pewnie niewielkie wrażenie robi na nas ta liczba sto czterdzieści cztery tysiące. Chociaż Jan dodaje w swojej relacji, z tego swojego widzenia, że jeszcze za nimi jeszcze nieprzeliczony tłum. Ale no, co to znaczy nieprzeliczony? Co to znaczy wszyscy? To bardzo pojemne słowo. Łatwo jest się ukryć gdzieś tutaj. Łatwo jest nie pokazać siebie palcem i powiedzieć, no jestem gdzieś tam, ale nikt mnie nie widzi, jestem taki mało konkretny w tym wielkim tłumie. A przecież dzisiaj każdy i każda z nas, jak tu jesteśmy, jesteśmy wezwani do tego, żeby odnaleźć Ciebie właśnie w tym nieprzeliczonym tłumie. Żeby odnaleźć Ciebie w tej wspólnocie. Wspólnocie opieczętowanych. Ilekroć wypowiadam te słowa opieczętowani właśnie w tym kontekście naszej wiary, pobożności, świętości, opieczętowany świętością, tylekroć przypominam sobie swoje pierwsze wyjście do kina, takie całkiem świadome. Nie mówię o tych wcześniejszych, gdzieś na poranki kinowe z rodzicami byłem prowadzony, ale właśnie to takie pierwsze świadome wyjście, kiedy sam zdecydowałem, chcę pójść i poszedłem na film animowany, taką komedię dwanaście prac Asterixa.
Opowiada o dwóch mężnych Galach, którzy mierzą się z potęgą Cesarstwa Rzymskiego i próbują uwolnić swoją wioskę i w ramach tego starania otrzymują zadanie naśladować Herkulesa w jego dwunastu pracach. Specjalnie dla Asterixa i Obelixa przygotowane zadania. I pośród tych zadań jedno takie specyficzne, oto mają wejść do pewnego budynku i tam uzyskać pieczątkę, tam mają uzyskać zaświadczenie, że właśnie tam poszli i wrócili. I się okazuje, że z pozoru proste zadanie nastręcza im wiele kłopotów, bo idą do pierwszego okienka i tam wysyłają ich do następnego, bo jeszcze takie zaświadczenie, a w następnym okienku jeszcze dostaniecie taką pieczątkę i potem jeszcze jedną i chodzą, jak to dzisiaj mówimy, od Anasza do Kajfasza, taka ich Odysea. Zwiedzają ten budynek, zbierając te pieczątki i w końcu biorą się na pomysł i, i rozwiązują tę sytuację. Ale muszą się dużo nachodzić, muszą dużo nazbierać tych zaświadczeń, pieczątek. Przypominam sobie to dlatego, że my mamy takie pokusy w naszym życiu, właśnie w tym naszym życiu świętości, pobożności, że wydaje nam się, iż trzeba nam coś nazbierać. Jakieś pieczątki, jakieś zdolności, jakieś umiejętności, sprawności, tak jak zbierają w harcerstwie. Im więcej tych odznak ze sprawnościami, tym lepiej staniemy przed Panem Bogiem. Jestem pełnowymiarowym chrześcijaninem, bo w moim życiu potrafię zarejestrować ileś godzin różańca, drogi krzyżowej, nabożeństw. Potrafiłbym może i nawet wyliczyć komunię święte. Pewnie i gdybym się postarał, to też wyliczyłbym, ile razy we mszy świętej uczestniczyłem, czy ja jako prezbiter sprawowałem tę najświętszą ofiarę. Pewnie byłoby to możliwe. Ale myślę, że tak jak chyba zawsze, kiedy próbujemy ilustrować nasze życie duchowe właśnie takimi popkulturowymi przebitkami, obrazami wziętymi z kultury masowej, błądzimy wtedy tak naprawdę, bo ona bardzo mocno spłaszcza, bardzo mocno upraszcza. Trzeba nam tak naprawdę, kiedy patrzymy na życie duchowe, wejrzeć na to, co jest nam już dane przez Pana Boga, w czym jesteśmy, bierzemy udział, co jest kontekstem naszego życia. Kościół Święty, Ewangelia to Boże prowadzenie. I tutaj mamy też i to opieczętowanie. Nie musimy czerpać z popkultury, możemy wziąć z dziedzictwa Kościoła, z treści Bożego nauczania. Jest nim przecież Chrzest Święty. Każdy i każdy z nas, jak jesteśmy tutaj zgromadzeni, otrzymał tę pieczęć Ducha Świętego. Sakrament chrztu. Przy czym nie jest to coś dane nam zasługi. Nie jest to nam dane, bo postaraliśmy się o to w jakiś sposób, bo zbudowaliśmy coś w swoim życiu, zgromadziliśmy coś. Jeśli już, to jest to nam dane jako pewien zadatek, pewne narzędzie, pewna możliwość, aby zwrócić Panu Bogu to, co łaska po łasce Pan Bóg nam daje. Podarunek za podarunkiem. Każdemu z nas w indywidualny sposób. Tak patrzę na dzieci, które tutaj są poprzebierane za najrozmaitszych świętych i tak sobie pomyślałem, że oto każdy z tych świętych, nie tylko ci, którzy są tu przedstawieni, ale każdy ze świętych, takich jakich ich mamy. Pomyślmy, każdy z nas ma przynajmniej jednego, dwóch, trzech, w moim przypadku jest to nawet czterech bezpośrednio związanych imieniem ze mną, ale ten nieprzeliczony tłum, który z nami stoi, każdy z nich jest kimś wyjątkowym przed Panem Bogiem. To nie jest ten bezimienny tłum gdzieś na stadionie, na błoniach, ale każdy z nich przed Panem Bogiem ma swoją twarz, ma swoją duszę, ma swoją wartość. I każdy z nich poczuł się zaproszony przez Pana Boga do kochania. Popatrzcie, jak wielką miłością obdarzył nas Ojciec. Moglibyśmy te słowa świętego Jana Apostoła z dzisiejszego drugiego czytania swobodnie zamienić na popatrzcie, jak wielką świętością obdarzył nas Ojciec. Jesteśmy Jego dziećmi, rzeczywiście jesteśmy Jego dziećmi. Im bliżej do Niego, tym ta świętość jest wyraźniejsza. Im dalej, tym też realizujemy tylko i wyłącznie swój egoizm, swój jakiś, może nawet i nazwijmy go tak, duchowy apetyt, łakomstwo, ale tak naprawdę egoizm. Im bliżej Pana Boga, tym bliżej prawdziwej świętości. I nie musimy być kimś wyjątkowym dla świata, żeby być wyjątkowymi dla Pana Boga. Wyjątkowymi dla Pana Boga stajemy się wtedy, kiedy właśnie w Nim pokładamy nadzieję, w jakiejkolwiek sytuacji się znajdziemy. To, o czym mówi nam dalej święty Jan w tej drugiej lekturze. Pokładając w Nim tę nadzieję, stajemy się świętymi, zdobywamy tę świętość w różnych sytuacjach naszego życia. I to pokazuje nam między innymi Każda lektura dzisiejszej uroczystości. W taki może szczególny, wyraźny sposób mówi o tym Ewangelia, ale nie tylko ona. Ona nam mówi o tych sytuacjach trudnych, bo to jest ubóstwo, to jest kontakt z osobami, które potrzebują miłosierdzia, to jest konflikt, wojna, to jest prześladowanie, to jest kłamstwo, kiedy odkrywamy siebie bezradnymi wobec tych sytuacji, niezawinionych niczym z naszej strony, a Bóg nam mówi: pokładaj we mnie nadzieję właśnie w tych momentach. Błogosławieni, teraz jesteście błogosławieni, choć ta odpłata przyjdzie za jakiś czas, ale już teraz jesteście błogosławieni, już teraz jesteście święci. Teraz dokonuje się ta świętość, kiedy pokładacie nadzieję we mnie. Cóż możemy uczynić, żeby zagospodarować ten dar świętości? Pozwólcie, że tak jak staram się to czynić, ilekroć tutaj jestem pomiędzy wami w tej parafii, wzywam pomocy świętego Franciszka, jego nauczania, jego myśli, tak chciałbym i teraz uczynić, dać coś z jego strony, co może nam pomóc zobaczyć tę świętość właśnie tak bardzo konkretnie. Aby przełamać tę swoją anonimowość, stać się właśnie jak, jak te dzieci, które wybrały sobie okruch świętości, naśladując tych świętych. Okruch świętości, jakąś cząstkę z Ewangelii. Pozwólcie, że podzielę się z wami tą modlitwą świętego Franciszka. Z całego serca, z całej duszy, z całego umysłu, z całej siły i mocy, z całego umysłu, ze wszystkich sił, całym wysiłkiem, całym uczuciem, całym wnętrzem, wszystkimi pragnieniami i całą wolą kochajmy wszyscy Pana Boga, który dał i daje nam wszystkim całe ciało, całą duszę i całe życie, który nas stworzył, odkupił i zbawił nas tylko ze swego miłosierdzia, który nam nieszczęsnym i nędznym, zepsutym i cuchnącym, niewdzięcznym i złym, wyświadczył i wyświadcza wszelkie dobro. Nie miejmy więc innych tęsknot, innych pragnień, innych przyjemności i radości, oprócz Stwórcy i Odkupiciela i Zbawiciela naszego, jedynego prawdziwego Boga, który jest pełnią dobra, wszelkim dobrem, całym dobrem, prawdziwym i najwyższym dobrem, który sam jeden jest dobry, litościwy, łagodny, miły, słodki, który sam jeden jest święty, sprawiedliwy, prawdziwy, wzniosły i prawy, który sam jeden jest życzliwy, bez winy, czysty, od którego i przez którego i w którym jest wszelkie przebaczenie, wszelka łaska, wszelka chwała dla wszystkich pokutników i sprawiedliwych, dla wszystkich błogosławionych, współweselących się w niebie.
Niech więc nam nic nie przeszkadza, nic nie oddziela ani niepokoi, wszędzie, na każdym miejscu, o każdej godzinie i o każdej porze, codziennie i nieustannie wierzmy, wszyscy szczerze i pokornie, nośmy w sercu i kochajmy, czcijmy, uwielbiajmy, służmy, chwalmy i błogosławmy, wychwalajmy i wywyższajmy, wysławiajmy i dzięki składajmy najwyższemu Bogu wiecznemu, Trójcy i jedności, Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, Stwórcy wszystkich rzeczy i Zbawicielowi wszystkich w Niego wierzących, ufających i miłujących Go. Temu, który nie ma początku i końca, który jest niezmienny, niewidzialny, nieomylny, niewysłowiony, niepojęty, niezgłębiony, błogosławiony, chwalebny, przesławny, wywyższony, wzniosły, najwyższy, słodki, godny miłości, ukochany i cały pożądany ponad wszystko na wieki. Amen. Przyznacie, że bardzo prosta modlitwa, litanijna, tak, ale pomyślcie sobie teraz, gdyby tak każdy i każda z nas, jak tu jesteśmy, w tym rozpoczynającym się w tej chwili roku świętym, bo teraz zaczyna się na nowo ten czas święty dla każdej i dla każdego z was. Gdybyście, każda i każdy z was, wzięli sobie jedno słowo z tych, które tu padły w tej modlitwie świętego Franciszka. Jedno słowo, tak niewiele. Ale ile to słowo rozważane w sercu, uznane jako swoje, jako taki prywatny list Pana Boga do ciebie. Ile to słowo może w twoim życiu zmienić, kiedy popatrzysz, jaki jest Bóg, tak jak zaproponował nam to swoje spojrzenie święty Franciszek, albo jakim ja powinienem być, tak jak nam zaproponował to święty Franciszek. To jedno słowo, weź sobie jedno słowo na cały ten rozpoczynający się rok świętości. Zobacz, jak bardzo to może zmienić w twoim życiu, w życiu tych, których kochasz, którymi się otaczasz. Jak bardzo to może zmienić naszą ojczyznę. To jedno słowo, tak niewiele, ale słowo, które wprowadza nas na drogę właśnie tej nadziei, która czyni z nas świętych. Amen.